Dokładnie dziesięć lat temu Uniwerek T V otworzył młodym artystom z całej Polski nową ścieżkę do kariery. Rok po roku młodzi wykonawcy podbijali tę warszawską scenę, walcząc o nagrodę główną, a konkurencja z każdym rokiem rosła. Może oznaczać to tylko jedno. W tym jubileuszowym roku czekają nas odkrycia muzyczne na najwyższym poziomie. Dźwięk, oświetlenie, gotowi? Rozpoczynamy dziesiątą edycję Stage for You.
Języki suszy nam zawisłe chmury, drgam nierozwiązane nic.
Ja piszę teksty, muzykę i produkuję elektronikę, no ale mam tutaj super, nie dość, że wsparcie, to jeszcze cudownych, kreatywnych muzyków, którzy po prostu dokładają nie dwa grosze, tylko tysiąc dolców.
Niebo nie chce, niebo nie chce zsyłać deszczu, niebo nie chce.
Taka lekkość artystyczny nieład i to taki bałagan, który w sztuce jest, wy jakby patrząc na was od razu to pokazujecie.
I lunął biały dzień, lecz oto każdy się ta pla w kałużach krwi.
Wydaje mi się, że to po prostu jest przede wszystkim zasługa Lilki, która pisze taką, a nie inną muzykę, która jest naprawdę ciekawa, nietuzinkowa i interesująca. A my z Ulą po prostu staramy się dołożyć swoje dwa grosze, żeby to brzmiało jak najlepiej i nie przeszkadzać.
I pierwsza kropla odmieniła obraz, odpłynęły łzy wraz, zniknął serca głaz.
Staramy się w jakiś sposób łączyć tą warstwę elektroniczną z takim klasycznym gitarowo-perkusyjnym brzmieniem.
I tak w kółko jednym ta sama gra, której wciąż
Teksty generalnie większość napisałam sama. To ja to piszę zawsze na podstawie jakichś moich doświadczeń, relacji z ludźmi. To jest bardziej na tej bazie. Najlepiej pisze mi się również w nocy.
przestało cieszyć brak, pewny brak.
Wszystko jest perfekcyjnie osadzone w tempie.
I tracę czas i po nas, a ja.
To ja idę korytarzem w masce z kłamstw, pełną skaz. Ten stan męczy mnie, bo wszędzie widzę nas.
Przepis na sukces. Myślę, że generalnie dla każdego artysty jest to praca nad sobą i nad swoim głosem, ale generalnie nad sobą i pokora przy tym wszystkim, bo bez pokory <laughs> no, nie osiągnie się tego, czego się chce. No i przepis na sukces. No myślę, że tak naprawdę teraz odkrywam, jaki on jest, żeby, żeby ten sukces właśnie <laughs> zdobyć. No i dążę do celu, tak?
Łamać szyfr, odkrywać siebie, gdy zamykam oczy, tam tylko my.
Cóż mogę powiedzieć, no jestem bardzo zaskoczony, aż mi serduszko tak mocniej zabiło. Tak, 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 to jest, to jest przyszła gwiazda, panowie.
Szukasz mnie i nie chcesz przyznać się, błądzisz gdzieś.
Często jest tak, że mamy taką tradycję, że rozpoczynamy próbę w ogóle od jam session, to jest około piętnastu minut i gramy po prostu. I spontanicznie wychodzą różne motywy, nad którymi później pracujemy lub w tym, tym samym też momencie zaczynamy pracę.
Sen. A ty to znasz, twój tysiąc scenariuszy zawsze masz.
Gdzieś tam wszyscy docelowo chcemy e, tworzyć muzykę i chcemy porywać ludzi i pokazywać, że muzyka to są prawdziwe emocje i można je poczuć na własnej skórze, dlatego gramy.
Poczuj drive, poczuj moc, poczuj ożywienia szał. So let's do this now. Poczuj drive, poczuj moc.
Miałem wrażenie, że w tegorocznej edycji The Voice Senior niektórzy mieli więcej energii. Poza tym, że trochę tej energii mi brakowało, mam e, pozytywne wrażenia i to akurat zawsze jest plus.
Raz dmucha, a raz pali ludzkich pragnień sens.
Cicho, cichutko żegluję łódką na środku morza, pośród fal.
Nie, ale nie było stresu. Wszyscy się jakoś fajnie bawili, nastawili do tego przede wszystkim. No i było fajnie, no. No my tacy jesteśmy na co dzień i tak mogliśmy po prostu pokazać swoją prawdziwą stronę, pobawić się, a więc no w zasadzie myślałam, że będzie bardziej poważnie, a jest tak przyjemnie.
Już zagubiona w chmurach labirynt nagle stał się burzliwy.
Zaskoczyliście mnie najbardziej chyba. Z- z- Zrobiliście mi coś takiego, co y, ciężko mi się do tego odnieść. To jest tak zwany twardy orzech do zgryzienia, bo kompletnie nie wiem, w jaką, w jaką część świata i w jaką szufladę was włożyć i to jest chyba dobre bardzo.
Zanuć mi kołysankę, zapada zmrok, noc kroczy wielkimi krokami.
Pięć zespołów już pokazało, na co ich stać. Czy zwycięzca był wśród nich, czy nadal musimy chwilę poczekać? Mimo iż droga do finału dopiero się rozpoczęła, jurorzy już widzą, że to nie będzie łatwy wybór. Ale cóż, dziesiąta edycja do czegoś zobowiązuje. Do finału przechodzi Lilka Lalek.